Sytuacja teatr. Nazwa nawiązuje do festiwalu, Międzynarodowego Festiwalu Teatralnego Inne Sytuacje i jest z nim nierozerwalnie związana. Otóż chcemy, albo przynajmniej spróbujemy porozmawiać z odbiorcami z spektakli teatralnych, które odbywają się w Teatrze Polskim, ale też w ramach festiwalu Inne Sytuacje. Spróbujemy porozmawiać o teatrze, ale nie w sposób taki bardzo naukowy, wysublimowany, taki jak w szkole. Spróbujemy porozmawiać, w jaki sposób czytać współczesny teatr. Zauważyliśmy, że z tym jest zasadniczy problem. Czytamy przedstawienie na poziomie emocjonalnym, na poziomie pewnej wrażliwości. Natomiast mamy trudność z odbiorem przedstawienia w sensie takim bardziej źródłowym, powiem nawet warsztatowym. Chcemy, żeby ta świadomość oglądu przedstawienia była głębsza po prostu. Żebyśmy potrafili czytać, że to jest aktorstwo cielesno-performatywne, że to jest taka, taka przestrzeń, że ona wynika z tego, że to jest taka, taka konwencja, że tutaj mamy to, tutaj mamy to i tak dalej, i tak dalej. Nawiązaliśmy kontakt z Instytutem imienia Jerzego Grotowskiego we Wrocławiu, a dokładnie z dotychczasowym dyrektorem programowym tego instytutu, profesorem Dariuszem Kosińskim, który był już u nas, miał wykład na temat Grotowskiego. To był taki zwiastun. Chcieliśmy zobaczyć, czy Bydgoszcz jest chłonna na tego rodzaju wykłady. I okazało się, że tak. Na wykład profesora Kosińskiego przyszło 200 osób. W związku z tym postanowiliśmy, no, tak powiem, pójść za ciosem. Profesor Kosiński przygotował program, przynajmniej ten blok wiosenny.
W tym programie, który tutaj pan Andrzej przed chwilą prezentował, to właściwie mamy bardzo ważne zjawiska z nurtu teatru antropologicznego, bo my na wykładach mówimy o Grotowskim, który już nie żyje naście lat, a tutaj właściwie zobaczymy ludzi, którzy nadal działają w tym nurcie i mają coś nowego, ciekawego do powiedzenia. Wydaje mi się, że w Toruniu nie trzeba reklamować ani Teatru Zar, ani Andrzeja Stróża, ani Tych zespołów, które się w Bydgoszczy od paru lat pojawiają, bo spora część tych zespołów na klamrze była, więc to jest oczywiste, że każdy, kto chce, się interesuje tym teatrem alternatywnym, młodym, nowym, to dostanie jakąś nową porcję wiedzy i doświadczeń. Wśród tych wykładowców znajdują się ludzie z kilku ważnych ośrodków teatrologicznych w Polsce, ale jeszcze ważniejsza informacja jest taka, że to są chyba dwa najważniejsze ośrodki performatyczne, Poznań i Kraków. Profesor Kosiński jest jedną z najważniejszych postaci tego nurtu, autorem wielu książek. My też w Toruniu działamy w tym zakresie performatyki.
Oprócz wykładowców zaprosiliśmy do tego projektu znaczące teatry eksperymentalne albo laboratoryjne, te nazwy są przeróżne, ale te teatry, które w sposób ciekawy poprzez cykl warsztatów również by zaprezentowały nurty, kierunki, elementy prac warsztatowych.